I na parkurze mamy już Magdę z Jumpim. To jest ostatni piesek mediumowy i potem będziemy mieli large. Na 50 cm będą tyczki. I kolejność large to jest tak: Robert i Frugo, Monika z Chiquitą, Magda z Zarko, Piotr z Bazylim, Alicja z Chrupkiem, Danka. A po Jumpim podniesiemy tyczki na large na 50 cm.
Tak ma dobrze.
Ja muszę pójść do